Trener Podoliński, trener Podbeskidzia powiedział dzisiaj, że Cracovia jest kandydatem do walki o mistrzostwo i że jako jedyna obok Legii może Piastowi zagrozić. Ty się z tym zgadzasz? Też tak to czujesz?
No, <laughs> nie wiem. Naszym celem jest ósemka. Teraz jesteśmy w trójce. Można powiedzieć, taki jest nasz teraz cel na te trzy mecze, żeby w tej trójce być do końca, do końca no, tych meczów trzech, żeby w trójce być. A dalej już będziemy patrzeć, bo, bo jeszcze długo będzie obóz, później do wiosny jeszcze dużo, dużo czasu.
Powiedz mi, oglądałeś jakieś mecze Piasta, co o tej drużynie możesz powiedzieć, czy, czy nie?
<clears throat> Piasta, co ostatnio oglądałem? Ciężko mi powiedzieć, oglądałem Piasta. No tylko jak cały mecz nie oglądałem, skrót jakiś oglądałem. Pamiętamy tutaj, jak oni grali po tym meczu, oni poszli w górę, bardzo dobra drużyna, no widać, no grają, skutecznie są bardzo, ta piłka szukają w polu karnym, strzelają dużo bramek. No jak widzimy, też tracą wczoraj. No mam nadzieję, że mam nadzieję, że zagramy tam dobry mecz, bo, bo, bo naprawdę jesteśmy teraz w niezłej formie. Zostało nam trzy mecze, chcemy, jesteśmy w stanie wygrać wszystkie trzy mecze. Teraz najważniejsze jest sobotę. Myślę, że jasne, że to jest lider, rewelacja tej, tych, tych rozrywek, ale jesteśmy mocni, mi się wydaje, no jesteśmy na fali i idziemy z, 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 no, z dobrymi myślami do Gliwic.
Mhm.